Tylko na pudelku, Karolina Korwin Piotrowska cieszy się z braku disco polo podczas Sylwestra T V P. Misją mediów publicznych jest pokazywanie dobrych wzorców. Imprezy sylwestrowe organizowane przez stacje telewizyjne dawno nie budziły tak wielkich emocji. Dodatkowo do walki o widza stanęła Telewizja Republika. Najlepsza pod względem widowni okazała się jednak impreza Polsatu. Dlaczego? Pudelek zapytał o to znawców. Telewizja Polska, Polsat oraz T V Republika zadbały o to, aby na ich imprezach sylwestrowych pojawiły się największe polskie gwiazdy, a nawet artyści światowego formatu. Przed publicznością na Stadionie Śląskim w Chorzowie oraz przed widzami T V P zaprezentował się legendarny Bryan Adams. Z kolei T V Republika, która zorganizowała swojego Sylwestra w Chełmie, zaprosiła między innymi Boney M. czy Bad Boys Blue, a Polsat, który postawił na Toruń, Dodę, Marylę Rodowicz, zespół Boys oraz Zenka Martyniuka. Jak donoszą wirtualne media, liderem, drugi rok z rzędu, okazał się Polsat. Zanim znalazła się Telewizja Polska, a podium zamknęła T V Republika, o analizę wyników poprosiliśmy Karolinę Korwin-Piotrowską. Zapytaliśmy dziennikarkę, czy zaproszenie artystów disco polo przez Polsat było kluczem do sukcesu. Do tej pory byli oni utożsamiani z Telewizją Polską i Sylwestrem Marzeń Jacka Kurskiego. Jak przyznała, cieszy się, że środki publiczne tym razem nie zostały przeznaczone na wynagrodzenia dla artystów tego gatunku. Ja się bardzo cieszę, że z pieniędzy podatników nie było disco polo, bo nie wszyscy kochają, nawet w Sylwestra, kiedy, że tak powiem, gust jest stępiony procentami i zabawą. Misją mediów publicznych jest pokazywanie dobrych wzorców i cieszę się, że są temu wierni, za niemałą kasę od podatników. Z tego, co czytam, było różnorodnie, był też mocny potencjał na internetowe przepychanki, bo jeden się ubrał, drugi zapomniał, trzeci był super. No i super, o to w tym chodzi, a nie o sprawy naprawdę ważne. To jest tylko Sylwester, mówi nam, nieco odmienne zdanie ma medioznawca, doktor habilitowany Katarzyna Gajlewicz-Korab. Jak nam tłumaczy, Telewizja Polska ma inną misję niż komercyjne stacje i powinna dostarczać rozrywkę dla różnych grup odbiorców.